Często w mediach społecznościowych, w internecie można natknąć się na materiały, które sugerują, że B dwanaście, która jest obecna w suplementach, jest produkowana w ściekach. Czy to jest prawda? Czy jest to tylko szkodliwy mit, który ma wystraszyć nieświadomych ludzi? No, czas na kilka słów komentarza. Stwierdzenie, że witamina B dwanaście produkowana do suplementów jest wytwarzana w ściekach, jest nieprawdziwe i na sto procent prowadzi do wielu nieporozumień i tworzenia niepotrzebnego lęku przed suplementacją. Faktycznie witamina B dwanaście jest produkowana przez bakterie, ale proces produkcji B dwanaście stosowanej do suplementów jest bardzo kontrolowany i jest to proces higieniczny i bardziej <laughs> kontrolowany niż sugeruje to takie stwierdzenie o ściekach. Witamina B dwanaście jest wytwarzana przemysłowo przez fermentację, e, jakby tych bakterii, takich jak na przykład Propionibacterium, które są właśnie zdolne do wytworzenia B dwanaście. Proces fermentacji odbywa się w kontrolowanych warunkach laboratoryjnych, aby zapewnić czystość produktu i spełnienie odpowiednich standardów bezpieczeństwa. Witamina B dwanaście jest wyizolowana z tych procesów, jest oczyszczana, aby usunąć wszelkie niepożądane związki lub zanieczyszczenia. Ostateczny produkt musi spełniać rygorystyczne normy jakości i bezpieczeństwa, zanim zostanie wprowadzony na rynek jako suplement diety. Warto dodać, że większość suplementów diety, w tym te zawierające B dwanaście, jest regulowana przez agencje rządowe, takie jak na przykład Food and Drug Administration, czyli F D A w Stanach Zjednoczonych. W Polsce takim urzędem jest G I S, czyli Główny Inspektorat Sanitarny. Mają one za zadanie kontrolę i zapewnienie, że produkty, e, trafiające na rynek są bezpieczne dla konsumentów. Suplementy witaminowe muszą spełniać wymagania rejestracyjne oraz wszystkie wymogi sanitarno-epidemiologiczne, w tym również preparaty B dwanaście. One nie są tutaj żadnym kompletnie wyjątkiem. Jest to całkowicie bezpieczna suplementacja, oczywiście o ile są stosowane zgodnie z zaleceniami producenta i wskazówkami lekarza. A pokazane sensacyjne doniesienia pseudoekspertów są nastawione tylko i wyłącznie na stworzenie atmosfery sensacji i kolejnego pseudospisku polegającego w tym przypadku na tworzeniu w domyśle szkodliwej dla konsumentów witaminy. No cóż, każdy musi sobie, e, po prostu odpowiedzieć na pytanie, kogo będzie uważał za swojego własnego eksperta w dziedzinie zdrowia i zdrowego stylu życia.